Koniec fazy grupowej.
Juve w Lidze Europy. Jednak.
Witamy serdecznie na kanale Piłkarzyki. Dzisiaj znowu w tym nietypowym otoczeniu, albowiem jesteśmy ponownie u Jacoba. Wynika to z małego remanentu w naszym studiu, ale spokojnie, za niedługo wracamy. Dzisiaj szybkie podsumowanie tego, co działo się we wczorajszej Lidze Mistrzów, tak jak to mamy w zwyczaju. Na wstępie przypominamy o wszystkich linkach w opisie.
Si.
Wbijajcie, zaglądajcie, korzystajcie z bonusu od Fortuny. No i co? Prosto do brzegu. Chyba zaczniemy od, no właśnie, od której grupy? Od grupy, w której teoretycznie Juventus mógł wypaść poza burtę. Czyli od grupy ostatniej, grupy H.
Tak, i było nawet przez chwilę tak było.
Przez chwilę tak było.
Był wypadnięty poza burtę, bo Maccabi remisowało, a z kolei Juve przegrywało.
Przez chwilę tak było.
No ale później coś wszystko się odwróciło, co najlepsze, na niekorzyść PSG.
Tak, rozpoczniemy od tego spotkania, czyli od spotkania na Allianz Stadium w Turynie. Z tego tytułu, że od tego tak naprawdę zależała dalsza dola Juventusu, ale paradoksalnie wyszło, że hamowanie albo inaczej, poszanowanie rezultatów w przypadku PSG okazało się być zabójcze, bo dało temu zespołowi właśnie, tak jak Krzywy wspomniał już, drugie miejsce w grupie. Kto by się tego spodziewał? No chyba mało kto, ale rozpoczniemy oczywiście od naszych krótkich refleksji pomeczowych. Szczerze powiedziawszy, nie byłem jakoś bardzo zaskoczony. Były próby Juventusu w pierwszej połowie, które wskazywały na delikatne rozochocenie i być może chęć zaskoczenia czymś PSG, ale w gruncie rzeczy wygrał zespół pragmatyczny, wygrał zespół, który przyjechał to spotkanie po prostu odhaczyć. No jak się okazało, było to kluczowe dla rozstrzygnięcia tego spotkania. Piękna bramka Kyliana Mbappé, odejście arcymistrzowskie, zostawienie Gattiego za plecami komiczne. Swoją drogą, cóż tam ten biedny środkowy obrońca Juventusu mógł zrobić, kiedy miał do czynienia z odjeżdżającym TGV?
Właśnie chciałem ten temat poruszyć, bo ta bramka jest absolutnie kosmiczna. Wydaje mi się, że lekko niedoceniana w social mediach, bo mało się o niej czytało po spotkaniach.
Oj tak. Trochę było głosu na temat tej bramki pozytywnego, ale być może za mało.
Oczywiście, ale Jezus Maria, jakiego rodzaju to jest napastnik, który przyjęciem tak przyjmuje piłkę. Oczywiście wielu teraz no jakby młodych zawodników jest uczonych jakby tego przyjęcia kierunkowego, który jest jakby pierwszym driblingiem, ale to, co zrobił Mbappé, przyjmując, zakładając siatkę, później jeszcze będąc ciągniętym za koszulkę, zgubić rywala i strzelić tak bardzo precyzyjnie przy długim rogu, ręce się same składają do oklasków, więc tutaj akurat Kylian do pochwalenia, ale jeżeli chodzi ogólnie o to spotkanie, to mam mały problem, bo Niby Juventus mógł coś więcej dla siebie tutaj zgarnąć, bo PSG, tak jak powiedzieliśmy, bardziej odpuściło na zasadzie byle te 3 punkty mieć, bo pewnie Benfica nie strzeli więcej bramek, które będą im potrzebne do zgarnięcia pierwszego miejsca.
Tak jest.
I na to oczywiście skorzystał sam Juventus, który oczywiście w formie jest na tyle wątpliwej, że czytając sobie w portale fanowskie kibiców Juventusu jest sporo kłótni. Czy z takiego rezultatu, z takiego występu można być zadowolonym w kontekście ostatnich występów, czy też nie? Bo były głosy, które mówiły, że to był najlepszy występ Juventusu w tym sezonie, a były też głosy krytyczne, które uważają, że porażka po takiej fazie grupowej to nadal jest kompromitacja bez względu na to, jak to wyglądało. Dajcie oczywiście wyznać, jak to się dla Was prezentowało. Aczkolwiek na pewno jakieś pozytywy można wyciągnąć, bo znowu według mnie młodzi, Fagioli, Miretti, chociaż właśnie, czy też Gatti, teraz mi się zapomniało nazwisko, pomimo tego,
O, Gatti już nie taki młody, Gatti 24-letni, więc już praktycznie...
o, Jezu, byłem pewien, że jest młodszy.
Nie, rozmawiałem o jego przyszłości z Marcinem Nowomiejskim, odsyłamy swoją drogą do tego materiału o Juventusie, tam rozmawialiśmy trochę też o Gattim.
Aczkolwiek tak.
No i wyszło szydło z worka. To nie jest piłkarz ultra młody, ale wchodzący do zespołu relatywnie niedawno, do tego stałego pierwszej jedenastki.
W kontekście tego, jak jest prowadzona młodzież w Juventusie, ja bym powiedział, że jednak młody. No oczywiście żartuję, ale takie plusy z występów tych młodszych i można na pewno wyciągać.
<laughs> To prawda.
I jeżeli chodzi o ten też kolektyw, który funkcjonuje nadal bez tych największych gwiazd, najbardziej istotnych by się wydawało, to wygląda to całkiem złośliwie, bym powiedział.
No nie, no już sam fakt tego, że rzeczywiście
Znośnie, przepraszam, <laughs> złośliwie, co ja gadam.
złośliwie z perspektywy PSG, bo raz na jakiś czas Donnarumma musiał się tam postresować trochę i chociażby z tego tytułu należałoby Juventus pochwalić, bo myślę, że sporo kibiców neutralnych raczej spodziewało się tutaj manta, patrząc na ostatnie rezultaty osiągane przez Juventus w Lidze Mistrzów.
<laughs> Tak.
Ostatnio ta seria, może nawet niekoniecznie rezultatów, ale gry drużyny Maxa Allegriego przy okazji właśnie wejścia na scenę tych młodych piłkarzy, o czym już zdążyłeś wspomnieć, po części budząca nadzieję, inspirująca być może niektórych kibiców Juve. Czy to jest wynik, z którego można być zadowolonym? Inaczej, czy to jest mecz, z którego można być zadowolonym, bo z wyniku wiadomo nie za bardzo. Myślę, że tak, bo były tutaj pewne pozytywy, to w końcu było PSG i dość solidnie, dość mocno obsadzone. Dość powiedzieć, że w zasadzie z piłkarzy, którzy nie kojarzą nam się z takim mainstreamowym pierwszym szeregiem piłkarzy, którzy mogą w tej Lidze Mistrzów coś więcej osiągnąć w fazie pucharowej Ligi Mistrzów, to chyba tylko Bernat był w składzie PSG, chociaż on i tak ostatnio znowu instaluje się w składzie Paryżan, bo Galtier z niego korzysta. Tak poza tym naprawdę solidnie obsadzona paka. Donnarumma, Marquinhos, Ramos, Hakimi, Verratti, Fabian Ruiz, który zszedł z urazem, Soler, Vitinha, Mbappé, Messi, to naprawdę jest bardzo solidny skład PSG, więc PSG przyjechało to spotkanie wygrać. No i wygrało, no ale wiadomo, okazało się, że ta bramka Mendesza swoją drogą też bardzo ładnej urody, świetne otwarcie przestrzeni przy okazji tego wyjścia spod pressingu.
To prawda.
Jakby ten pressing mógł być bardziej zaznaczony z punktu widzenia piłkarzy Juventusu, patrząc moim zdaniem, ale już sam fakt tego, że Messi dostrzegł ten korytarz, to miejsce, zagrał do Mbappe, ten też odpowiednio sobie przyjęciem miejsce obok siebie wykreował, zagrał do Mendesza, ten wszedł i wykończył to wszystko fenomenalnie, świadczy o tym, że PSG po prostu do takich pięknych akcji jest zdolne. Arka Milika oceniamy raczej w porządku, aczkolwiek były momenty, w których można się było do niego przyczepić, jak przy okazji tego wejścia pod koniec pierwszej połowy niepotrzebnego, żółta kartka za nierozważność w tym przypadku.
Mhm.
Ogólnie rzecz biorąc, w ogóle w Juventusie te występy niektórych piłkarzy były takie na poziomie konstans. W sensie były oczywiście pewnego rodzaju jaskółki, które wybijały się ponad grupę, ale ogólnie rzecz biorąc można tam było jeszcze coś więcej dołożyć. W kontekście tego, że Benfica wygrywa swoje starcie i to dość wysoko, aj, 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 PSG będzie sobie pluło w brodę, że więcej bramek na Allianz Stadium nie zapakowało. Nieprawdopodobny był ten mecz w Haifie, albowiem do momentu gola Sheriego myślę, że większość kibiców Juventusu była mocno zaniepokojona. Później jednak od drugiej połowy, bo już pod koniec pierwszej zaczęło się to powoli układać na korzyść Benfiki. Nie było za dużo tych zagrożeń. Zresztą jak człowiek spojrzy na drugą połowę, to widać w porównaniu z pierwszą, jak diametralnie wypłaszczył się obraz tego spotkania.
Dokładnie.
Benfica po prostu zaczęła jednoznacznie dominować, ale to też było wynikiem tego, że po prostu się zespół Maccabi poddał i rozsypał jak domek z kart, jednocześnie też oferując Benfice niesamowicie dużo przestrzeni, stąd też kolejne bramki, które wpadały jak po prostu na jakiejś loterii, na jakimś totalnym festiwalu strzeleckim.
Mhm.
Począwszy od właśnie gola Musy, swoją drogą chyba pierwszy gol Chorwata, o ile się nie mylę, w Lidze Mistrzów w tym sezonie. Tak, nie było wcześniej nawet możliwości go za często oglądać. Z Juventusem zagrał 10 minut, z Maccabi Haifą jedną połowę, ale też z wielkich zagrożeń podbramkowych go nie kojarzymy. Rio Ave, Kajdasz i Chavez to były wcześniej trzy kluby, z którymi Petar Musa strzelał. No a później jeszcze między innymi Araujo też ze swoim debiutanckim trafieniem. Mieli po prostu festiwal strzelecki i myślę, że tym sposobem domykając Ligę Mistrzów, wieńcząc swój wysiłek, koronując ten cały cykl meczów na pierwszym miejscu, pokazują nam, że jest to zespół, z którym należy się liczyć. Swoją drogą?
Już w tym sezonie tak to pokazali, chociażby pokonując ten Ajax, który był niezwykle silny w fazie grupowej, a w tym meczu wydaje mi się, że tendencja będzie zwyżkowa, tak mówiąc bardzo ogólnie, bo widząc technikę, jaką operują zawodnicy Benfiki, tutaj można się spodziewać jeszcze lepszych występów i to w starciu dużo lepszymi ekipami niż te, z którymi mierzyli się w grupie.
Oczywiście. Mhm.
Wiadomo, PSG jest na wysokim poziomie, ale Juventus zawodził, a Maccabi, no wiemy, jakiego rodzaju jest to drużyna.
Tak jest. Swoją drogą komiczne jest to, że ten gol z dystansu João Mario to był ten, który dał ostatecznie Benfice 1/8 z perspektywy siły wychodząc. Mianowicie Gdyby nie trafienie z dystansu przy okazji posypanego Maccabi, Benfica byłaby na drugim miejscu, bo miałaby mniej bramek strzelonych, a wiemy, że one tutaj odgrywają kluczową rolę. Dlaczego? Dlatego, że jest dokładnie taki sam bilans. 6 meczów, 16 goli strzelonych, 7 straconych, 14 punktów. Benfica ma więcej goli strzelonych na wyjeździe, dzięki temu wypchnęła PSG na miejsce drugie, bo oczywiście pamiętamy o dwóch remisach. No i tak nam się to poukładało w grupie H, <laughs> sensacyjnie, nikt się tego nie spodziewał, a jednak to się zdarzyło. PSG,
Przypominamy, że w niedzielę reakcja nasza na przewidywania.
tak, będziemy reagować na nasze przewidywania. Przy okazji PSG, wychodząc z drugiego miejsca, będzie musiało mierzyć się z naprawdę jednym z solidnych rywali, więc to jest też niepokojący sygnał dla Paryżan, ale nas to za bardzo nie martwi, bo szykuje się...
Bo jesteśmy kibicami drużyn z Ligi Europy. <laughs> Nie no, wiecie, o co chodzi.
Szykuje się po prostu festiwal również. Jak tutaj mieliśmy festiwal fajerwerków strzeleckich w Hajfie, to szykuje się, miejmy nadzieję, festiwal, jeżeli chodzi o spotkania 1/8 Ligi Mistrzów. Dobrze, przejdźmy do grupy G. City dość gładko poradziło sobie z Sevillą, aczkolwiek miało pod górkę, bo moim zdaniem to odpuszczenie <laughs> Rafy Mira przy okazji stałego fragmentu gry kryminalne, jednocześnie wzmagające pewnie taki stan podstresowy w drużynie Pepa Guardioli. Później jednak tymi konsekwentnymi atakami otworzyli sobie drogę do bramki Sewilli. Rico Lewis z niesamowitym debiutem od pierwszej minuty. W sensie debiut w Lidze Mistrzów zaliczył wcześniej, ale teraz pierwszy raz zameldował się na boisku w podstawowej jedenastce.
Tak. Z ósemką na Manchester Evening News za ten występ, na równi z takimi potęgami jak chociażby Foden czy Alvarez.
Tak.
Alvarez nam się przebudził. Jeszcze tak, Foden też, no okej.
Notę podbiła bramka, to z pewnością, bo gdyby nie ten gol, to myślę, że ona by była ciut niższa, aczkolwiek Rico Lewis pracuje od wielu, wielu tygodni już na to, żeby swoją pozycję w zespole Pepa Guardioli z czasem ulepszać.
Na pewno, zdecydowanie.
Nie tylko on, na drugiej stronie jest Wilson Esbrand, więc na tych dwóch bocznych obrońców zwróciłbym uwagę, bo oni już w okresie przygotowawczym się przebijali. W zasadzie w okresie przygotowawczym bardziej wybijał się Wilson Esbrand. No ale Rico Lewis od ostatniego...
Okej. Lewis jest też młodszy, bo 17-letni gracz.
Tak. O rok bodajże, bo to jest 2003, z tego co pamiętam, a Wilson Esbrand 2002.
Wiesz, sprawdzałem sobie, nie wiem czy rocznikowo, ale przed nagrywkami sprawdzałem, że 2004 jest Lewis na pewno.
A, to 2004, to może Wilson Esbrand jest 2000...
Tak.
Nie, Wilson Esbrand jest 2002, tak jak zakładałem, czyli rocznik Rico Lewisa mi się pomylił, rocznik 2004 rzeczywiście, więc jest to piłkarz, na którego warto spoglądać.
To co?
Tak jeszcze spoglądam na jego minuty, wcześniej rozgrywane głównie w Lidze Mistrzów, te dłuższe epizody, w sensie na pewno w Kopenhadze, z Kopenhagą zagrał 34 minuty. Co tu jeszcze był? Nie, dobra, poza tym tak naprawdę to końcówki w spotkaniach ligowych. Wtedy widzieliśmy Rico Lewisa, Święci, Bournemouth i Nottingham Forest. Tak to wyglądało.
Niesamowite to jest, że jest tak silną drużyną w Lidze Mistrzów, że to właśnie na tych rozgrywkach sobie pozwala na rotację i wprowadzenie młodych zawodników. Nie wiem, takie wydaje mi się to troszeczkę niecodzienne.
No, nie codzienne, ale mieli już w zasadzie w garści wyjście z grupy.
No tak, oczywiście. Mówię w kontekście poprzednich też występów jakby, nie?
Tak jest, z pierwszego miejsca, więc nie musieli się za bardzo przejmować. Oprócz tego na pewno zwróciłbym uwagę na jedną kluczową rzecz przy okazji City, czyli występ Juliana Alvareza, bo ostatnio po występie ligowym mówiliśmy o jego średniej dyspozycji, o w zasadzie zniknięciu w spotkaniu z rywalem, który po prostu go wyłączył, a tutaj mimo wszystko pokazał się z bardzo dobrej strony.
Mówiliśmy.
Liczby przemawiają same. Gol i dwie asysty, z czego te dwie asysty no naprawdę ładnej urody. Znaczy druga do Mahreza to w zasadzie prosty środek
Ale to wypatrzenie Lewisa naprawdę było istotne.
ale dokładnie, piłka do Rico Lewisa absolutnie fenomenalna, tak Kevin De Bruyne-esque, jakby powiedzieli Anglicy, między dwoma piłkarzami prosto padła piłka, też idealnie dopasowując siłę tego zagrania, więc wielkie brawa dla Juliana Alvareza.
Tak.
A jak już jesteśmy przy KDB, to trzeba powiedzieć, że wejście smoka, bo wszedł i znowu pobudził City, odmienił obraz gry i otworzył szansę Alvarezowi do tego, żeby strzelić swojego gola w City.
Fajnie w ogóle sobie przyrotował w tym meczu Pep Guardiola, porównując sobie to do innych drużyn, jak chociażby Chelsea, bo tam dużo głosów w angielskiej prasie jakoby Potter niepotrzebnie wystawiał praktycznie najmocniejszy skład, ale o tym jeszcze powiemy.
Tak.
Graczem meczu oficjalnie został wybrany Dias, który z kolei na Manchester Evening News dostał szóstkę, więc dość rozbieżna według mnie tutaj ocena.
Mhm. Na Manchester Evening News wzięli pod uwagę przede wszystkim gola Rafa Mira i to, że powinien lepiej pilnować.
Tak, ale tam też Gomez trochę odpuścił brakiem wyskoku tego strzelca, ale i też stąd ta piątka dla Gomeza za ten występ.
Tak. No i słusznie moim zdaniem zganiony, chociaż z przodu oferował nieco więcej niż sugeruje ocena z Manchester Evening News, bo ja się przyglądałem temu występowi bacznie. Obok tego, że zaglądałem na to, co dzieje się w Turynie, no to jeszcze miałem włączony Manchester City, bo było bardzo dla mnie ciekawe to, jak zaprezentują się młodzi piłkarze w kontekście przewidywanej rotacji. Miałem na myśli oczywiście Palmera i Lewisa. Później okazało się, że wprowadził również Wilsona Esbranda, którego ja osobiście jestem fanem, więc miałem na czym zawiesić oko. Niemniej jednak Sergio Gomez moim zdaniem ciut niedoceniony za ten występ.
Okej.
Taka szóstka myślę, że bardziej oddawałaby realia meczowe. Z drugiej strony Dias też mocno skrytykowany za swój występ w defensywie. Z tego tytułu dostał szóstkę przecież na Manchester Evening News. W drugim spotkaniu tej grupy... Aha, jeszcze o Sewilli chciałem powiedzieć, że Sevilla też się musi oszczędzać, bo Sevilla ma trudny mecz w weekend. Spotkanie derbowe, Grand Derby się szykuje, więc automatycznie Sampaoli musiał wiedzieć, że nie ma co się tutaj żyłować. Awans do kolejnego etapu był w zasadzie przypieczętowany, więc nie musiał za bardzo się stresować. No wiadomo, że na Benito Villamarin, a później jeszcze jadą, nie, przepraszam, zostają w Sewilli, ale grają z Real Sociedad, więc też mają trudny mecz. Na Benito Villamarin zawsze trzeba liczyć na naprawdę solidnych, aż inaczej, liczyć, zakładać, że rywal będzie naprawdę dobrze przygotowany, bo to w końcu spotkanie derbowe. Dobrze, drugi mecz w tej grupie to spotkanie Kopenhagi z Borussią Dortmund. Nie mam zbyt wiele do powiedzenia o tym spotkaniu, nie tylko dlatego, że zajęło ono marginalną część mojej uwagi. Poza tym, że należałoby pochwalić rezolutną defensywę Kopenhagi, bo opierała się zagrożeniom stwarzanym ze strony BVB, to mam wrażenie, że tak przyglądając się temu skrótowi, czytając opinię kibiców, Borussia też się oszczędzała, nie grała na jakimś niesamowicie wysokim biegu.
Mhm. To prawda, na pewno tutaj też to jest lekko przodowo, bo chociażby Bellingham w ogóle w tym meczu nie wystąpił, z ławki nie wszedł, a w wyjściowej jedenastce było można zobaczyć takie twarze, które no, nie są domyślne tymi pierwszymi wyborami Terzicia. I ogólnie kibice Borussii nie są zbytnio zadowoleni z tego występu pomimo tej rotacji. Ty powiedziałeś o tym, że Kopenhaga fajnie się pilnowała z tyłu, to prawda.
I zagrała z przodu bardzo dobrze też.
Szczególnie patrząc na to, jak pierwszy mecz tych dwóch drużyn się otwierała przed Borussią i zostawiała jej całe mnóstwo miejsca.
No właśnie, no właśnie.
Więc tutaj fajnie lekcja dorobiona, jeżeli chodzi o drużynę duńską. Ale symboliczne jest to, że kolejny raz graczem meczu wybrany jest, jeżeli chodzi o zawodników Borussii, Kobel.
No tak. To też pokazuje, w którym miejscu było zaangażowanie BVB, bo dopuszczenie do tylu sytuacji Kopenhagi i dopuszczenie do tak bliskiego rewiru bramki Gregora Kobela, no nie może być przez nas dobrze zrecenzowane. No ale mam cały czas wrażenie, że to po prostu był wynik tego, że Borussia już nie musiała, tylko po prostu mogła w tym spotkaniu i to automatycznie przełożyło się na występy zawodników, a Kopenhaga, chcąc pożegnać się z honorem z tą edycją Ligi Mistrzów i w ogóle z tą edycją europejskich pucharów, chcąc oddać swoim kibicom to, co im się należało, trochę przycisnęli i automatycznie te zagrożenia łatwiej były moim zdaniem stwarzane, aniżeli niektórym mogłoby się przed tym spotkaniem wydawać.
Tak. Okej, jeszcze jak przy okazji BVB to bym kilka punktów tutaj poruszył. Po pierwsze, znowu fatalne występy i Adeyemiego, i Malena. W takich meczach wydaje się, że powinni zaprezentować jakiś wyższy poziom. I też kibiców Borussii martwi fakt, że okej, jest inny skład, ale bramki i zagrożenie ze strony przeciwników są tworzone w bardzo podobny sposób dla wszystkich meczów, niezależnie od tego, jaki akurat garnitur tutaj wybrał na ten mecz Terzic, bo wynikają te bramki i zagrożenia płynące ze strony przeciwników z tego, że w środku pola jest jakiś taki bałagan, defensywni pomocnicy nie wracają się i tych przestrzeni przed linią obrony nie zabezpieczają, a wahadła również niezbyt aktywne z tyłu. I tyle, jeżeli chodzi o spotkanie z mojej strony na pewno.
W grupie F Real Madryt wygrywa swoje starcie, nie przemęczając się, łatwo pokonuje Celtic. W zasadzie gdyby nie to uderzenie z rzutu wolnego Joty, który wraca i celebruje swoje trafienie, które absolutnie nic nie daje zespołowi Postecoglou, to nie mielibyśmy nawet o czym powiedzieć przy okazji Celticu. Stefanie Frappart sędziowała to spotkanie, to dość epokowe zdarzenie. Kobieta sędziująca w Lidze Mistrzów na Bernabeu.
Mecz rzutów karnych tak naprawdę, patrząc na to, ile razy ta piłka w kontrowersyjnych okolicznościach odbijała się od rąk piłkarzy w jednym i drugim polu karnym. Ogólnie rzecz biorąc, nie wiem, czy jest tutaj ktoś szczególnie do wyróżnienia po stronie Realu, bo to był występ dobry, jeżeli chodzi o cały zespół. Nie wiem, do kogo byś się przyczepił, jeżeli miałbyś.
Ja sam nie wiem, na kogo miałbym zwrócić uwagę, ale znowu odnosząc się do mediów fanowskich Realu, to był chwalony Vallejo za to, że pomimo tego, że wchodzi raz na miesiąc może na murawę, to zapewnił jakąś taką koncentrację z tyłu i waleczność i pokazał, że pomimo tego, że może być lekko zardzewiały, zakorzeniony na ławce, to jednak jest w stanie zagwarantować jakiś lepszy występ. No ale on im raz mówił, Tomasz Ćwiąkała, że to jest ten typu gracz, który byleby był całe życie w Realu Madryt, to może siedzieć na ławce, a i tak będzie zadowolony, a jak już dostanie tę szansę, to zawsze da z siebie wszystko. Jeżeli chodzi o to spotkanie, no to było tak, może nie nijakie, ale tak nieemocjonujące spotkanie, że najczęściej po prostu mówi się o pani sędzi i o jej występie, że naprawdę dała radę, że nie bała się podyktować tych rzutów karnych i akurat kibice Realu są zadowoleni z tego, że te trzy, bo ostatecznie tyle karnych było, nie że z samego Realu, bo również Celtic miał tego, że Courtois wybronił, były wszystkie słuszne.
Tak. Kult Juranović. <laughs> Polscy kibice celebrują, że mogli zobaczyć. Oczywiście ci, którzy nie sprzyjają Legii Warszawa. Pudło byłego gracza warszawskiej Legii. Jeżeli chodzi o to, co powiedziałeś, że to był mecz nieemocjonujący. Na pewno dla kibica postronnego, który szukał tutaj jakichś wrażeń i wyzwań związanych z dobrą postawą Celticu, tak, ale dla kibiców Realu myślę, że to było spokojne, fajne, miłe dla oka odhaczenie tego wieczoru z Ligą Mistrzów i domknięcie grupy na pierwszym miejscu.
Pewnie.
W asyście dość ciekawych akcji, <clears throat> abstrahując od trafień z rzutów karnych. No i mecz w Warszawie, który ostatecznie zdeterminował los Szachtara. Szachtar będzie prezentował się na wiosnę w europejskich pucharach, ale na niższym piętrze, oczywiście w Lidze Europy. No tło po prostu dla drużyny Rose. Lipsk rozpędzony, Lipsk rewanżujący się za poprzednie spotkanie, Lipsk po prostu dobrze i konsekwentnie realizujący swoje zadania ofensywne, wygrywając to spotkanie znowu, czego się nie dotknie Nkunku zamienia się w złoto.
Zamienia się w złoto wszystko, czego Rose dotknie, zamienia się w złoto.
Uraz Wernera. Tak. Uraz Wernera.
Kto skojarzył, niech napisze.
Uraz Wernera.
Adam nie skojarzył.
Nie skojarzyłem, nie słuchałem.
<laughs>
Uraz Wernera może być bardzo niepokojący dla samego Lipska, bo dużo mówiło się o kontekście.
I dla kadry Niemiec pewnie też.
Dla kadry Niemiec być może tak, aczkolwiek kadra Niemiec jest na tyle obszerna i na tyle zasobna w głośne nazwiska, że absencja jednego Wernera myślę, że nie będzie robić wielkiej różnicy.
No oczywiście.
Za niego, bo to była zmiana dość szybka, w 19 minucie wchodzi Forsberg i też bardzo dobrze wygląda. No ogólnie rzecz biorąc, tutaj było widać, że to jest Różnica klas pomiędzy Szachtarem a Lipskiem. A to dziwne, bo w wcześniejszym spotkaniu mówiliśmy o bardzo dobrej postawie zespołu z Doniecka. Mykhailo Mudryk <clears throat> z jednym pamiętnym strzałem i to jest to kluczowe zagrożenie Szachtara, o które można się oprzeć, a poza tym no w zasadzie większość to była gra do jednej bramki i dominacja pełna ze strony Lipska.
Tak, i przy okazji tego meczu warto sobie tutaj zobaczyć na dotychczasowe osiągnięcia Marco Rose w Lipsku. Mamy przed sobą taką grafikę z Transfermarktu. Ile to jest meczów? 13 meczów Rose, 9 zwycięstw, 2 remisy, 2 porażki.
Tak.
Z czego te dwie porażki w zasadzie na samym początku, bo jest to ta porażka z Realem i później od razu Mönchengladbach, później już jest Rose niepokonany w Lipsku i również to było widać w tym meczu odpowiednio zarządzanie drużyną i po prostu ułożenie jej. I tyle.
Ostatnia grupa, która nam dzisiaj została w tym szybkim omówieniu, to grupa E. Chelsea wygrywa. Chelsea kończy na pierwszym miejscu, mając 3 punkty przewagi nad również wygrywającym Milanem. Był to mecz dość specyficzny. Raheem Sterling, przebudziwszy się, zyskał nieco lepsze uznanie w oczach kibiców, nieco lepszą notę na Football London, na Pride of London, na tych wszystkich stronach fanowskich związanych z Chelsea. Nieźle wyglądały niektóre rozwiązania Pottera. Znowu było widać, że to jest grunt eksperymentalny, chociażby z tytułu powołania, czy też oparcia się o Zakarię w tym spotkaniu. Fajnie, że dostał w końcu minuty, wykorzystał je, mam wrażenie. Dobry, albo nawet bardzo dobry występ Denisa Zakarii, również zwieńczony golem. Ja bym się jednak skoncentrował na jego możliwościach w środku pola. One są spore i pytanie, jak one przełożą się na następne selekcje Grahama Pottera, jak będzie wyglądała sytuacja samego Denisa Zakarii. Powiedziałbym również, że nie stanowił wielkiego wyzwania zespół Zagrzebia i to pomimo bramki Petkowicza na wczesnym etapie tego spotkania. Tutaj wróciły stare demony, przede wszystkim wróciła też myśl możliwej porażki z Dinamem Zagrzeb, bo pamiętamy, jak to się skończyło w Zagrzebiu.
Czy Potter byłby zwolniony po ewentualnej porażce z Dinamem?
Nie. Nie, absolutnie nie. Oczywiście nie ma w ogóle o czym mówić.
Oczywiście żartuję. Ale jeżeli chodzi jeszcze o to spotkanie, to faktycznie dość niespodziewanie się ono zaczęło. Pytanie, czy dlatego, że Mendy był w bramce, czy jakiś symbol dla znowu braku stabilności w bramce?
Mhm.
Wątpię, po prostu tutaj zaspali zdecydowanie obrońcy, którzy Petkowicza zostawili bez żadnego krycia, ale później, tak jak to powiedziałeś, mecz pod całkowitą kontrolą ze strony zawodników The Blues i Zakaria już w tym momencie pokazał, że nie będzie tak chybionym transferem jak Saul Niguez.
Haha, to na pewno.
Bo występ naprawdę całkowicie obiecujący. Potter mówił o tym, że cieszy się, że może w końcu zagrać. Debiut bardzo udany, chociażby bramka, ale nie tylko pod tym względem trzeba patrzeć na tego zawodnika, bo idealne scharakteryzowanie przez niego pozycji box to box, świetny z tyłu, świetny z przodu, uzupełniający ataki i uzupełniający te walory defensywne. Kilka znaków zapytania przy okazji Pottera, bo zarzuca mu się na Football London to, że nie przerotował. On akurat odnosi się do tego, że jakiś szacunek wobec rozgrywek się należy i powinno się wystawić w miarę jakby ten lepszy skład. Patrząc też na to, że inne drużyny walczą o punkty,
Odpowiedział na prośby dziennikarzy z Salzburga, którzy pytali go po zeszłym meczu, czy będzie poważnie traktował spotkanie na Stamford Bridge z Dinamem Zagrzeb. Powiedział, że tak, no i potraktował poważnie.
no to dotrzymał słowa, a ponadto jeszcze, jeżeli chodzi o tę rotację, to się zastanawiali niektórzy, dlaczego chociażby taki Mason Mount zagrał pełne spotkanie w kontekście tego, że przecież teraz w lidze kolejne ważne spotkanie i też chyba bodajże, a Mount właśnie był też jeden z tych zagrożonych żółtą kartką. Jeżeli ją by dostał, to by odpadł z kolejnego meczu Ligi Mistrzów i ponadto chyba to samo się tyczyło Conora Gallaghera.
No i najważniejsze co do wyszczególnienia po tym spotkaniu to również to, że z urazami skończyli Koulibaly, Aubameyang i Chilwell, z czego Koulibaly i Aubameyang powinni być zdrowi, nie powinno im nic dolegać, a Chilwell najprawdopodobniej może wypaść z mundialu.
I tyle. Tak. Chilwell.
Zobaczymy, jakie będą diagnozy, bo będziemy się o nich dowiadywać na dniach. No i ostatni mecz, który nam został, to mecz Milanu z Salzburgiem. Nie ma o czym rozmawiać. Tutaj mówiliśmy przy okazji dzisiejszej pogadanki o różnego rodzaju dominacjach, to tutaj już w ogóle pełna dominacja.
Tak.
Olivier Giroud pracuje na kontrakt, kolejny swoim występem, bardzo dobry zresztą, solidny występ Oliviera. Nikt w zasadzie nie zszedł poniżej takiego optymalnego poziomu, którego oczekiwać można było od Milanu w tym spotkaniu, więc Pioli po prostu z tego fenomenalnego zwycięstwa, ukoronowania awansu do fazy pucharowej musi być zadowolony.
Tak, ja akurat na to spotkanie najchętniej zerkałem wczoraj, podczas wczorajszego wieczoru i oprócz Giroud pochwaliłbym jeszcze po raz kolejny Tonaliego. On był absolutnie przegenialny, jeżeli chodzi o panowanie nad piłką, wychodzenie spod pressingu i pod względem dostarczania jakościowych podań.
Mhm. Tak.
Oczywiście pełna dominacja, aczkolwiek tutaj chciałbym wyróżnić Tomoriego za jedną kluczową interwencję na prawie samiutkim początku tego spotkania, bo wślizgiem uratował swoją drużynę przed stratą bramki, bo tam doszła drużyna Salzburga do naprawdę groźnej sytuacji. I to była chyba jedyna taka sytuacja na korzyść Salzburga. Później, tak jak powiedziałeś, po prostu tło dla drużyny z Mediolanu.
Tak. Ismael Bennacer jeszcze moim zdaniem zasłużył na wyróżnienie i to jest mój osobisty typ na to spotkanie. Jak zwykle ruchliwy Rafael Leao, również doceniony wśród kibiców na
Tak. Troszkę się nawet momentami na niego koledzy z drużyny gniewali, bo jak było już 3-0, to tak sobie pozwalał na troszeczkę nonszalancji, jakieś takie zagrania, które kierowały jego samego do strzelenia, kiedy na bardziej korzystnych pozycjach byli jego koledzy.
Tak. Rossoneri czekają na rywala, my też czekamy na to, co będzie się działo w poniedziałek, przypominając, że za niedługo zabierzemy się za nasze przewidywania Ligi Mistrzów i będziemy kręcić bekę z naszych typów. A może nie, słuchajcie, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Dziękujemy wam bardzo.
Na pewno ta grupa z PSG i Juventusem nikomu nie siadła.
No nie, nie siadła, ale to na ostatniej prostej, bo ja bym miał idealny układ, gdyby nie to, Że Benfica postanowiła się rozstrzelać.
Tak, miałbyś.
Dziękujemy Wam bardzo za obecność, trzymajcie się, do usłyszenia.
Cześć.